No cześć, witam Was moi drodzy na drugiej części tego dużego drapingu, który zafundowała nam tutaj Marta. No i przyszedł czas na drugą krzyżówkę, drugie ekstra linie. Teraz zamiast zodiaka mamy kasy deluxe. No i są jeszcze te zdrapki za piątkę, które również wczoraj były. Oprócz plastra mamy morze kasy i jeszcze trzy owocowe eksplozje. No to także zobaczymy, czym dzisiaj zdrapki zaskoczą, czy będzie pozytywnie jak najbardziej. No pozytywnie jest zawsze, ale czy jakieś wygrane fajne wpadną. Także zapraszam. No to zacznijmy od owocowej eksplozji. Mam trzy. Pierwsza jest taka jagodowa. Mamy na pierwszym miejscu też pomarańcze i drapiemy. O, tutaj tak obok siebie. Kolejny owoc karambola. Też dwie obok siebie. Dalej mamy borówki. No i kończymy. Zostaje kiwi. O, i moi drodzy, jest gra piąta, daje wygraną. Świetnie. Trzymała zdrapka do końca. W niepewności. Tu jeszcze mamy kiwi, ale blokuje nas kokos. No dobra, także sprawdzamy. Fajnie, że w obu odcinkach trafi się wygrana. Mamy 3 złote. Tak jest, super. No to to na bok. Jedziemy dalej. Teraz sobie weźmy może za piątkę. O, może kasy. Tej zdrapki też dawno nie drapałem. U mnie w kolektorze już jej nie ma. No a tak też szukać bez sensu. Dobra. Co mamy? 31, 4, 11 i 8. Pierwsza linia bez wygranej, ale może jakaś skrzynia wpadnie. 23, 17. No niestety nie w tej zdrapce. ND kontrolne. To idzie na bok. O, jeszcze mamy jeden fast cash. Wczorajszy był szczęśliwy. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. O, jest uśmiech. No to może jak uśmiech tutaj, to tutaj będzie worek. No niestety. No ale wczoraj była wygrana, także nie ma co wymagać <laughs> za dużo. To weźmy sobie, a niech to będzie ta zdrapka zadyszka, czyli kasa deluxe. Jej też dawno nie drapałem. Też u mnie w kolektorach się pokończyły. Ale może jeszcze, póki jest w sprzedaży, to jeszcze może drapnę. Zobaczymy. Jakieś tam wygrane niższych stopni są. Może akurat. 16, 11. 3, 28, 34 nie ma.
18 i 21 również nie występuje. 25 nie mamy i czwarta linia. Co to jest? To jest piątka, nie mamy niestety. 19 i 12. Czyli również tutaj się nie udało nic wygrać. Dobrze, to teraz weźmy sobie kolejną kokosową wersję, owocową kokosową, no dobrze powiedziałem. <laughs> Jabłko. Mamy jedno, tutaj mamy o kilka sztuk. Tutaj jeszcze jedno się schowało. O. Dobrze, co dalej? Pomarańcza. No i kończymy. Zobaczymy, czy rzutem na taśmę też wpadnie wygrana. Jest ananas, ale nas dużo blokuje. Tak, no to tym razem się nie udało. SI. Więc to do pustych. Drapiemy dalej. Weźmy sobie, o może ekstra pensję. 13, 25, 22, 11. No to takich liczb szukamy. O, ekstra pensja na dzień dobry. 23, 9, 16, 24 i 35 na końcu. No te ekstra pensje niestety pechowe się okazało. Żadna nie przyniosła wygranej, ale nie ma się tym co przejmować. Dobrze, teraz drapiemy ekstra linię, numerek 9. Mamy dzwonek. O, też tutaj na pierwszym miejscu jest zaliczony. Tutaj kolejne dwa i kolejny na końcu. Dobrze, dalej co mamy? Podkowę. O, też jest super. O, i moi drodzy, zatrzymujemy się na chwilkę. Jest linia, także kolejna wygrana na koncie zaliczona i zobaczymy, czy jeszcze coś lotto dorzuci do tej jednej wygranej. Jest, moi drodzy, lotto dorzuciło, druga linia się tutaj wykreowała, także no, wygrana będzie podwojona. Świetna wiadomość.
No dobra, także doszliśmy do ostatniego symbolu. Dwie linie są. I zobaczmy, co my tu mamy. Klapki. Gdzieś tu były, ale one nam chyba linii dodatkowej nie złożą. Tak, balonów nie było. Tutaj księżyca nie ma. No, także wszystko, ale dwie linie jak najbardziej zaliczone i co pod nimi się kryje. Dyszka i dyszka jest 20 zł. Kontrolna D jak najbardziej potwierdza. No widzicie, super sprawa. Także mamy kolejne wygrane. Dobra, to zróbmy sobie może o kolejną owocówkę, to już jest ostatnia. Później mamy jeszcze dwie zdrapki za piątkę i krzyżówkę też sobie zrobimy na końcu, tak jak wczoraj. I zobaczymy. Ok, pierwsza pestka przyniosła nam kiwi, a druga banany. No i też już kończymy. Zostaje symbol ostatni, borówka. I ona chyba nam nic tutaj nie pomoże. Tak, tutaj wiśnie blokują, tutaj winogrono, więc no nie mamy niestety. Ale przynajmniej jedna z tych wszystkich owocówek przyniosła wygraną, to jest też najważniejsze. Zobaczmy, co w kolejnych zdrapkach. Mamy różowy diament, podejście drugie. Wczoraj było pierwsze. No i co tutaj jest? Mamy 1, 26, 30, 33, no niestety. I 7. Ok, irytujące oboki niestety królują, ale na to się nic nie poradzi. No i 100 tysięcy w gotówce. 22, 9, 19. Blisko, blisko, ale niestety widzę, że bez trafienia. Wczoraj było jedno, więc to już by było za dużo, <laughs> jak na możliwości tej zdrapki. Tak jest. Ok, to do pustych. No i nam zostaje krzyżówka i ona ma numerek 9. Dobrze, pierwsze dwie litery LB. B już mamy w bonusie. Teraz szukamy na krzyżówkach.
No i dobrze, dotrwałem do końca. Sytuacja wygląda tak, że w pierwszej krzyżówce są dwa wyrazy, w drugiej jeden i w trzeciej dwa wyrazy. Bonus będzie pusty, bo została ostatnia literka, a dwóch brakuje. Także teraz wszystko się wyjaśni. Mamy literkę R. No i udało się, moi drodzy, mamy w pierwszej krzyżówce i w drugiej po dwa wyrazy, ale w trzeciej tutaj doszedł kolejny, czyli mamy scena, mamy szewc i mamy Peru. I tą wygraną jest 10 zł, literki kontrolne potwierdzają. Także super, kolejna wygrana dochodzi na konto. No i moi drodzy, w dzisiejszym odcinku również pojawiły się wygrane. Krzyżówka przyniosła 10 zł, Ekstralini 20, owocowa eksplozja 3. Także mamy 33 zł z 63, także też jak najbardziej pozytywnie. Dobrze, Marta, bardzo, bardzo dziękuję za tą paczkę. Zrobiłaś mi mega przyjemność naprawdę i coś do podrapania i coś słodkiego. No naprawdę brakuje mi słów, żeby wyrazić swoją wdzięczność. Także jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki. Wam widzowie dziękuję za oglądanie i widzimy się jutro na premierze zdrapki Askier. Będzie to nowość za 5 zł. No, czy nowość, powiedzmy takie połączenie As Król Dama z premią. No ale nazywa się, że jest nowa zdrapka, nie? <laughs> Zobaczymy, jak to pójdzie. Także bardzo dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia jutro. Cześć!